Dzień dobry, tutaj Sebastian Pypłacz i Śląska Opinia. Dzisiaj moim gościem jest Bartosz Karcz, przewodniczący Rady Miejskiej w Świętochłowicach i lider Świętochłowickiej Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry.
Witam serdecznie, panie redaktorze.
No, zbliżamy się do wyborów, taki czas podsumowań. No to chyba wypadałoby, jak wspominałem wielokrotnie, Świętochłowice to jest takie miasto, które politycznie mnie pasjonuje, bo tam nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. <laughs>
No,
Więc zadam takie w teorii proste pytanie, a być może ono będzie skomplikowane. Jakim prezydentem jest, jaka to była kadencja obecnego prezydenta Daniela Begera?
znaczy ja uważam, że jest słabym prezydentem. Zresztą trzeba sobie też jasno powiedzieć, że 5 lat temu to nie Daniel Beger wygrał, ale Dawid Kostempski przegrał. To znaczy ludzie chcieli wówczas zmiany.
Mhm.
No jedynym kontrkandydatem, który się wtedy objawił, no i wszedł do drugiej tury, był Daniel Beger. I tak zaczęła się prezydentura Daniela Begera i przygoda Świętochłowic, a może bardziej Daniela Begera ze Świętochłowicami, bo Świętochłowicami przecież nie był wiele lat związany.
Mhm. Czy Świętochłowice to jest miasto, które ma potencjał, czy to jest miasto, które powinno, na przykład, tak jak wielu powtarza, zostać dzielnicą Chorzowa?
Znaczy, chwileczkę. Świętochłowice to jest może najmniejsze miasto tutaj w naszej aglomeracji, mówię o tych 14 największych miastach aglomeracji górnośląskiej, metropolii, ale to jest też miasto, które ma potencjał, bo jesteśmy położeni pośrodku drogi pomiędzy Katowicami a Gliwicami. Może jesteśmy najmniejsi, ale mamy też swoje atuty, które możemy wykorzystać, bo czasami to bycie najmniejszym właśnie jest taką szansą na to, że te atuty można wykorzystać. Mamy jednakową właściwie odległość do Katowic i do Gliwic. Przebiegają przez Świętochłowice drogowa trasa średnicowa, no A4 jest też w niewielkim pobliżu. Także komunikacja super. Jedyne w sumie miasto chyba w Polsce, gdzie każda dzielnica jest skomunikowana komunikacją tramwajową, na którą teraz przecież we wszystkich aglomeracjach się stawia.
Mhm.
Także są takie atuty, które mogą ze Świętochłowic uczynić takie miejsce, gdzie się żyje spokojnie, dobrze i spokojnie. No tylko trzeba nad tym mocno popracować.
To jak przekonać ludzi do tego, żeby, nie wiem, z Katowic nie wybierali na przykład Mikołowa, Tychów, Gliwic jako miasta, gdzie będą chcieli się przeprowadzić w kolejnych latach?
No bardzo łatwo. No jeżeli ja miałem okazję być wiceprezydentem odpowiedzialnym za inwestycje, ale też za gospodarkę przestrzenną, to zmienialiśmy plany zagospodarowania przestrzennego tak, aby uwolnić tereny w Świętochłowicach na budownictwo jednorodzinne, ale też to deweloperskie, no bo w Świętochłowicach siłą rzeczy można było kupić mieszkanie, do tej pory można kupić mieszkanie dużo taniej niż w Katowicach, a dojechać ze Świętochłowic do centrum Katowic czy Gliwic jest dużo łatwiej niż właśnie z tych z Mikołowa, czy nawet południowych dzielnic Katowic.
Dokładnie.
Jesteśmy też w takim momencie, że za chwilę pewnie prędzej czy później środki europejskie zaczną płynąć, już mityczne KPO gdzieś jawi się na horyzoncie już, powiedzmy, że prawie, prawie dotykamy przez szybę tych pieniędzy. Świętochłowice powinny po te pieniądze sięgnąć na jakiś konkretny projekt?
Zdecydowanie, zresztą w ogóle, no, które miasta, jak nie Świętochłowice, mają korzystać ze środków z Krajowego Planu Odbudowy, tego planu, który jest jakby dedykowany dla każdego z państw członkowskich. No miasto, które tak boleśnie dotknęła restrukturyzacja przemysłu ciężkiego, my powinniśmy być w ogóle takim obszarem strategicznej interwencji, tak jak kiedyś stało się Bytom, Wałbrzych, Łódź, no te miasta z tego mocno korzystają. Zresztą to widać w Bytomiu, tak? No dobra władza plus te środki dają naprawdę pożądany efekt.
Mhm.
No to się musi zdarzyć w Świętochłowicach. Obojętnie, czy to się będzie nazywało, tak jak powiedziałem, czy obszar strategicznej interwencji, czy jakiś inny sposób na pozyskanie dodatkowych środków, to Świętochłowice, jak mało kto, powinny te środki unijne dostać, bo właśnie na to jak najbardziej zasługują, same sobie nie poradzą, natomiast no to jest ten czas historii, kiedy możemy dostać coś z zewnątrz i tu żadnego dnia nie można tracić.
Mhm. A czy Świętochłowice potrzebują takich inwestycji, takiej dużej inwestycji punktowej? Nie wiem, Chorzów teraz na przykład te tereny po Hucie Królewskiej rewitalizuje. Czy Świętochłowice też powinny wpakować te pieniądze w infrastrukturę, czy w projekty bardziej rozłożone w dzielnicach i bliżej ludzi?
W infrastrukturę też, bo infrastruktura też jest ważna po to, żeby ludzie chcieli w danym miejscu mieszkać, bo jeżeli dojadą do niego wygodną drogą, ale też na przykład komunikacją miejską, czyli na przykład tym tramwajem, który szybko dojedzie do centrum Katowic, no to pomyślą nad tym, żeby w Świętochłowicach zamieszkać, ale no, potrzebne są też inwestycje ekologiczne, bo dla ludzi ważne jest to, żeby oddychali powietrzem czystym, albo przynajmniej takim, którym da się oddychać. I tu te środki z KPO na to mogą iść, na tą zieloną transformację. My mamy też duże problemy z tym terenami, o których się nie mówi, obecne władze też o tym nie mówią, po Hucie Zgoda. To są tereny, które są na pograniczu Świętochłowic i Rudy Śląskiej. One ich tak z drogi trochę nie widać, one są trochę zostały zapomniane. Tam jest kilka ładnych hektarów, które właśnie od dzielnicy Zgody aż do właściwie do DTŚ-ki dochodzą. To są tereny mocno zdegradowane, ale takie, które da się zagospodarować, zwłaszcza, tylko trzeba się porozumieć ze Skarbem Państwa. Bo tam, kiedy Huta Zgoda padała, to Skarb Państwa, ZUS z tytułu niezapłaconych składek obciążył mocno hipoteki. Te hipoteki są obciążone, ale te hipoteki trzeba uwolnić. Skarb Państwa powinien je uwolnić po to, żeby przeznaczyć te tereny na rozwój od strony Rudy Śląskiej. Tam dość mocno ta infrastruktura przepłysłowa się rozbudowała.
Mhm.
I od strony Świętochłowic też tak się powinno stać, bo te tereny nie są skażone. One wymagają oczywiście sporych nakładów w zakresie uzbrojenia, ich oczyszczenia, przygotowania pod inwestycje, Ale są tak dobrze położone, że mogą na te inwestycje, no takie przemysłowe, ale oczywiście w ramach tego pewnie zielonego ładu być przeznaczone.
Mhm. Czy władze robią wystarczająco dużo, żeby taką łatkę... No kiedy zapytałem kogoś w Katowicach o Świętochłowice, to pojawiło mu się tylko skojarzenie z Lipinami i nie wiem, może Chropaczowem, który ostatnio się staje sławny za sprawą chodzącego na różne budynki Banota.
No obecne władze... No Banot jest naprawdę niesamowity w tym, co potrafi zrobić. Zaczynał w Świętochłowicach, a teraz no, i w Paryżu można zobaczyć. Znaczy, obecne władze na pewno nie robią nic dobrego, a zaczęły w ogóle od tematu ogłoszenia na całą Polskę, że Świętochłowice to bankrut. Co nie było do końca przecież prawdą, bo nawet jak były przejściowe problemy z płynnością finansową, to Świętochłowice miały zadłużenie, o ile dobrze pamiętam, wtedy na poziomie 38%, to tak na zasadzie wskaźników, tak jak się odnosi to na poziomie krajowym do PKB, no to 38% to nie jest tak bardzo dużo.
Mm.
Zresztą nominalnie zadłużenie w tej chwili jest wyższe niż było wtedy. Natomiast no, tamte środki nie szły przecież na konsumpcję, a na inwestycje i na pozyskiwanie środków zewnętrznych, no bo gmina musiała pozyskiwać, mieć 15% wkładu do inwestycji unijnych i gdyby nie to, no to nie dałoby się zrobić na przykład Muzeum Powstań Śląskich, uratować siedzibę, uratować piękny budynek na ulicy Polaka, zresztą który był kiedyś siedzibą gminy, więc jakby to taki był honor i obowiązek, żeby ten budynek uratować i znaleźć dla niego dobre przeznaczenie. Podobnie było z wieżami KWK Polska. Je widać, jak ktoś jeździ pociągiem z Katowic do Gliwic, je widać tak z boku na górce.
Mhm.
To jest właśnie jedyna pozostałość KWK Polska w Świętochłowicach. Wieża o unikatowej konstrukcji. Jedyna taka podobna jest jeszcze w gminie.
Te tereny wokół chyba czekają na pomysł na siebie.
Tak. No one w części tam znalazło się siedziba laboratorium, to jest w sumie jedyne takie osiągnięcie większe tej kadencji, że taki inwestor się znalazł. Jest też tam taki ośrodek właśnie w zakresie przetwarzania odpadów, ale taki bardziej laboratoryjny, eksperymentalny, a nie jakieś składowisko. Natomiast no, tam jest jeszcze kawałek terenu po skarbie państwa do wykorzystania i też właśnie takiego zrewitalizowania. Ja też będę miał w swoim programie to, żeby zabiegać o to, żeby od strony zgody zbudować przejście do peronu dworca, no byłego dworca, no ale peronu, tak żeby można było te tereny, żeby wysiadając z dworca w Świętochłowicach, czy z tego peronu, który w tej chwili jest, nie tylko można było wyjść na tą stronę północną do centrum, ale też właśnie na tą południową w kierunku wież wyciągowych KWK Polska, no i tego terenu, który powinien być w jakiś sposób tam przeznaczony na działalność gospodarczą, no bo wiadomo, że no nie tylko mieszkania, tereny zielone, ale też musi być gdzieś praca.
Staw Kalina i jego rewitalizacja to już sukces, czy po prostu bardzo opóźniony projekt, który powinien być dawno zrealizowany?
To jest taki akurat jedyna rzecz, którą mogę powiedzieć, że w tej sztafecie samorządowej Ja akurat faktycznie gdzieś tam byłem przy tej realizacji.
I co dalej, jak to dalej wykorzystać ten potencjał, który...
Byłem przy tej realizacji. <clears throat> Udało mi się pozyskać środki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Ta umowa na finansowanie była podpisana w 2018 roku, a więc już były pieniądze, rozpoczęły się przetargi. No i obecna władza to dokończyła i tu jest właściwie, można powiedzieć, jedyny taki przypadek, gdzie tą sztafetę, tą pałeczkę w sztafecie samorządowej żeśmy sobie przekazali. I ja się bardzo cieszę, że ten temat się udał zrealizować. Oczywiście pojawiają się głosy ze strony mieszkańców, że jeszcze ten zapach fenolu się tam pojawia, że nie jest to tak do końca idealnie zrobione. Natomiast no, na pewno jest to niebo lepsze niż to, co było tam jeszcze 5 czy 6 lat temu. I to właśnie jest taki przykład sytuacji, że gdyby nie pieniądze zewnętrzne, najczęściej głównie mierze unijne, ale też pochodzące z budżetu państwa, to tego tematu gmina Świętochłowice by sama nie udźwignęła. No i tak jest z tymi innymi tematami, które jeszcze przed nami są w Świętochłowicach. Ten koszt był prawie 70 milionów złotych, to był przy budżecie Świętochłowic tam teraz przewyższającym 300 milionów, no to jest temat nie do udźwignięcia samodzielnie. Więc to jest tak, dlaczego ważne są te pieniądze zewnętrzne i dlatego jak ważne jest to, żebyśmy żadnego momentu w zakresie dostępu do tych środków nie tracili.
Kiedy, zdaje się, chyba z 2 lata temu rozmawiałem z jednym z samorządowców Świętochłowic, to mówił, że to miasto jest w tak trudnym sytuacji, że te tereny, które w teorii są inwestycyjne, mają taki problem, że znajdują się w centrum miasta. I trudno wybudować duży na przykład zakład produkcyjny.
No w tym rozumieniu starego zakładu, że powstaje fabryka z kominami, no to faktycznie tak. Natomiast no, nie wiem, z kim pan redaktor rozmawiał, ale no, jeżeli to jest ktoś z obecnych władz, to pewnie myślący takimi stereotypami lat XX wieku. No w tej chwili gospodarka ta nastawiona na innowacje, to często jest coś, co nie jest wysokoemisyjne, nawet jest niskoemisyjne. No faktycznie, jeżeli ktoś by chciał znaleźć w Polsce miejsce na budowę fabryki samochodów, która potrzebuje 10 hektarów, no to w Świętochłowicach <laughs> tak, w Świętochłowicach nie ma na to miejsca.
To w Jaworznie jest.
Choć właśnie to, co mówiłem na początku. Tereny po byłej hucie Zgoda są w sumie takim terenem.
Mhm.
Ich nie widać ani z ETS-ki, ani od strony drogi. Natomiast jak ktoś jest ze Świętochłowic, zresztą w ogóle ze Śląska, to wie, gdzie ich szukać, tak? To był teren takiej działalności, nie takiej huty z wielkimi piecami, ale no huty, która budowała silniki okrętowe, więc takich naprawdę czegoś wysoko wyspecjalizowanego i na przykład takiego zakładu naprawdę jest bardzo żal. To przecież były biura projektowe, wiedza takiej, no w tej chwili w Polsce nie produkuje się, przynajmniej według mojej wiedzy, no nie wiem, czy zakłady Cegielskiego coś w tym zakresie robią, ale silników okrętowych.
Mhm.
A to na Zgodzie robiono, tak? No przecież te statki jeszcze pływają nawet po świecie z tymi silnikami wytworzonymi w hucie Zgoda w Świętochłowicach.
Jeszcze nie widziałem żadnego oficjalnego ogłoszenia, czy będzie kandydat dla obecnego prezydenta z ramienia Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej, czy jakiejś innej koalicji, którą utworzycie w mieście?
Będzie, można powiedzieć, ta demokratyczna strona sceny politycznej będzie miała kontrkandydata dla obecnego prezydenta. No, nie, myślę, że nie będę ukrywał, że będę to ja. Ja uzyskałem poparcie zarówno władz powiatowych, ale jak i też wojewódzkich, jako kandydat Koalicji Obywatelskiej wystartuję w tych wyborach.
Czy budujecie jakąś większą koalicję? To tak jak powiedziałem trochę na początku, Świętochłowice są trochę pasjonujące, bo tam właściwie każdy w pewnym momencie miał jakiś pomysł, że może on by chciał kandydować na prezydenta miasta.
No, można powiedzieć, że tych noszących te plecaki, a w nim te buławy jest w Świętochłowicach dość sporo. Tylko no, to chodzi o to, żeby być kandydatem.
To może nawet pozytywnie, bo tak wiele osób chce się tym miastem zająć i o nie zadbać.
Tak, tylko żeby to było takie poważne zajęcie się i odpowiedzialne.
Mhm.
Ja też mam nadzieję, że potrafię zjednoczyć dość szerokie środowiska, bo myślę, że też będę miał poparcie Stowarzyszenia Razem dla Świętochłowic, które jest jednym z największych towarzyszeń w mieście. Ale chciałbym też skupić wokół siebie osoby i te osoby się pojawiają. Nie chciałbym dzisiaj mówić jeszcze o konkretnych nazwiskach, ale nasze listy naprawdę będą listy do Rady Miejskiej.
Mhm.
To naprawdę takie nazwiska lokalnych liderów, osób poważnych, od lat zaangażowanych w działalności dla miasta i dla mieszkańców i to z różnych stron. I to tych politycznych, ale też tych takich, można powiedzieć, lokalnych liderów, lokalnych stowarzyszeń czy organizacji. No to też pokazuje, że po pierwsze jest taką osobą, która potrafi jednoczyć, ale też jeżeli te zmiany w mieście pozytywne mają się powieść, no to musi być takie szerokie poparcie i szerszy front. No bo musi być po prostu konsensus co do tego, co chcemy w mieście zrobić. Sensownie, nie rewolucyjnie, ale ewolucyjnie, po to, żeby też mieszkańców do tych zmian i pomysłów, które będziemy mieli, przekonać.
Bartosz Karcz był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To był podcast zrealizowany przez Stian Media.